Zacznijmy lekcję trzecią. Porozmawiamy w niej o mitach, ponieważ bardzo często zauważam, że wiele osób, które nie mają do czynienia z LinkedInem albo gdzieś tylko go musnęły przez godzinę, czy może przez jeden dzień, powtarzają różne utarte frazesy, które niezbyt dużo mają wspólnego z realiami LinkedIna. Pierwszym takim mitem jest to, że LinkedIn jest bardzo oficjalny. I tutaj są poniekąd dwie odpowiedzi. Po pierwsze, tak, LinkedIn jest bardziej oficjalny niż na przykład Facebook czy Instagram, ale to z tego względu, że tak jak wspominałem, jest ukierunkowany na biznes. I wszyscy tak naprawdę, którzy tutaj są, podpisują się swoim nazwiskiem, podpisują się swoją firmą. Na przykład jak wejdziemy tutaj w Michała, to zobaczymy od razu jego firmę, to co robi, gdzie się uczył. I przez to ten LinkedIn jest trochę bardziej oficjalny, ponieważ ludzie konkretnie dobierają słowa, które tutaj piszą w taki sposób, aby nie zadziałały one na ich niekorzyść. Oczywiście nie można z tym przesadzać. Jest tutaj pewien poziom oficjalności, ale on zaczyna się powolutku zacierać. To znaczy wchodzi coraz więcej luzu, ludzie zaczynają też ze sobą rozmawiać w taki sposób dalej kulturalny, z pełnym oczywiście szacunkiem, ale jednak dużo luźniejszy. I tutaj jest druga kwestia, o której warto sobie powiedzieć, że to, co widzimy na LinkedInie, zależy w dużym stopniu od nas. Jeśli dla nas LinkedIn jest bardzo oficjalny, to bardzo szybko możemy to zmienić, ponieważ algorytm LinkedIna działa w taki sposób, że dla niego priorytetem są nasze wybory. Jeśli nie chcemy widzieć tej komunikacji firmy, czy na przykład tutaj komunikacji tego człowieka, nie chcemy widzieć jego postów, nie chcemy widzieć jego wpisów, to wystarczy, że wejdziemy i klikniemy przestań obserwować albo nie chcę widzieć tych informacji. I to jest tak naprawdę wszystko. W taki sposób jesteśmy w stanie całego walla, całą naszą LinkedInową tablicę ułożyć w pełni pod siebie. I to od nas będzie zależało, czy ten LinkedIn będzie dla nas oficjalny, czy będzie śmieszkowy i będą się tutaj pojawiały memy. Drugi mit jest bardzo często powtarzany przez firmy oraz oczywiście handlowców, przedsiębiorców działających w branżach, które nie są taką dużą codziennością, które nie są taką popularną branżą typu marketing, HR czy IT. Często są to właśnie różne branże energetyczne, medyczne, lotnicze na przykład i wiele, wiele innych. Ale do czego dążymy? Takie osoby i takie firmy bardzo często powtarzają, że ich klientów na pewno nie ma na LinkedIn. Ten mit da się obalić bez problemu, patrząc na to, czy my w ogóle potrzebujemy te firmy na LinkedIn. Bo trzeba spojrzeć na fakt, że nawet jeśli tych firm nie ma, w co szczerze wątpię, to mogą na LinkedIn być ich pracownicy. A to też jest doskonały target do budowania relacji.
Bo my jako ludzie nie będziemy budować relacji z firmą, my będziemy budować relacje z ludźmi, którzy w tej firmie pracują. Ale argumentując to jeszcze w inny sposób, do LinkedIna miesiąc w miesiąc dochodzi 40 tysięcy nowych polskich użytkowników. Patrząc na to, że mamy połowę roku, to zakładam, bo w momencie kiedy to nagrywamy mamy połowę roku, to zakładam, że już na LinkedInie mamy około 5,5 miliona Polaków i te liczby będą tylko się zwiększać. Więc czy chcemy, czy nie, z czasem, jeśli tych firm dalej tutaj nie ma, to one z czasem się tutaj pojawią. Też często słyszę, i to będzie nasz trzeci mit, że na LinkedInie to się tylko chwalą. I przyznam szczerze, że wszystko zależy od tego, jak na to spojrzeć. Bo jeśli ktoś pisze o tym, że jego firma w ostatnim roku zarobiła 100 milionów dolarów, to rzeczywiście to jest chwalenie się. Ale jeśli ten człowiek dokładnie opisuje, co zrobili, jak do tego doszli, jakie musieli wyzwania pokonać, to to nie jest chwalenie się. To jest dawanie ludziom konkretnej wartości w postaci wiedzy na temat, jak ten sukces można powtórzyć. I rzeczywiście na LinkedInie dużo osób pisze o tym, co zrobili, jakie kursy skończyli, co osiągnęli, ale to wszystko ma swoje podwójne dno. Z tego można wyciągnąć bardzo dużo wartości, więc szczerze mówiąc, wolałbym takie posty interpretować jako darmowa wartość, niż jak zwykłe i najprostsze chwalenie się. Więc ten mit mogę obalić połowicznie, bo to wszystko zależy od nas, jak będziemy na takie posty patrzeć. I druga ważna sprawa jest taka, że posty, w których coś osiągnęliśmy, w których ludzie nam klaskają, w których nas doceniają, często się dobrze niosą, bo my lubimy patrzeć na sukcesy innych, lubimy obserwować ludzi, którzy robią to, czego my na ten moment jeszcze nie daliśmy rady zrobić. Lub możliwe, że nigdy nie zrobimy, no bo nie będziemy mieli 30 milionów Elonów Musków. Więc posty, które są napchane konkretami, które są naprawdę czymś ponadprzeciętnym, są po prostu bardzo dalekosiężne, jeśli chodzi o zasięgi LinkedIna. Więc też nie dziwmy się, że ludzie wstawiają na LinkedIna to, co po prostu działa. I uwaga, mamy mit czwarty, który jest chyba powtarzany najczęściej. Od kiedy jestem na LinkedInie, słyszę to non-stop i bardzo często od osób, które niezbyt mają pojęcie o social selling, o sprzedawaniu na LinkedInie, o budowaniu marki osobistej. Po prostu każdy to powtarza, jakby tylko tych kilku słów się nauczył. Mianowicie, punkt czwarty. LinkedIn sprzedaje. I to jest całkowita nieprawda. LinkedIn niczego nie sprzedaje. LinkedIn pozwala nam budować bardzo silne relacje, które sprzedają.
Nie mylmy tych dwóch pojęć. LinkedIn jest tylko narzędziem, które pomaga w budowaniu relacji, a wręcz pomaga nam odwzorować proces budowania relacji, który jest bardzo silnie podobny do tego, co jesteśmy w stanie osiągnąć w życiu prywatnym, w życiu realnym, w życiu takim codziennym, na przykład na konferencjach branżowych. Jeśli jesteśmy na konferencji branżowej, nawiązujemy jakiś kontakt, rozmawiamy z tym człowiekiem, czasem go pochwalimy, innym razem na innej konferencji znów się spotkamy, porozmawiamy, polubimy się, spotkamy się na przykład za kilka miesięcy w jakimś mieście, bo akurat będziemy u tej osoby przejazdem, pogadamy, dopniemy jakiegoś deala, super, relacja zbudowana, jakiś produkt sprzedany, mamy win-win. I tak samo działa to na LinkedInie. My tutaj jesteśmy jak na konferencji branżowej, czy jak na jakimś spotkaniu branżowym, rozmawiamy sobie z ludźmi, komentujemy ich wybory, ich sukcesy. Czasem przechodzimy na rozmowy prywatne i kiedy mamy jakąś możliwość do pogłębienia relacji, to po prostu ją pogłębiamy. Moim zdaniem nie ma lepszego miejsca do tego, aby zacząć w pozycji nie znam się z drugim człowiekiem, a skończyć w sytuacji, kiedy siedzimy z tą osobą na kawie i podpisujemy jakąś umowę, w której jesteśmy po prostu oboje wygrani. Więc proszę, nie mylmy tych dwóch pojęć. LinkedIn niczego nie sprzedaje. LinkedIn jest tylko narzędziem, które pomoże nam sprzedać, pomoże nam w budowaniach relacji, które realnie mogą przynieść nam jakieś korzyści. I to tylko od nas zależy, jak bardzo zaangażujemy się w to medium społecznościowe i jak dużo z niego wyciągniemy, bo naprawdę na ten moment, kiedy jeszcze nie ma tak dużo osób tutaj z nami, bo tak jak mówiłem, jest tylko niecałe 5 milionów Polaków, jesteśmy w stanie potraktować to jako ogromną kopalnię możliwości. A gdy już o możliwościach mówimy, bo tak jak pewnie dało się usłyszeć, często o nich powtarzam, często mówię, jakie to ogromne możliwości, jakie szanse daje LinkedIn, no to warto byłoby, żebyśmy teraz zastanowili się, w jaki sposób obrać cele, w jaki sposób je rozplanować, aby realnie można było sięgnąć po te możliwości, ponieważ jak to w marketingu, jak to w biznesie bardzo często bywa, musimy mieć jakiś cel, do którego będziemy każdego dnia dążyć i powolutku kłaść krok za krokiem, aby po prostu po niego sięgnąć. Więc przejdźmy sobie teraz do następnej lekcji, w której dowiesz się, jak ustalić swoje cele na LinkedIn.